Panie Jacku, dzisiaj wyjątkowy wieczór, aż trzy powody do świętowania. 15-lecie Teatru Kamienica, Międzynarodowy Dzień Teatru, no i przede wszystkim premiera wyjątkowej książki. Jak pan wspomina pana Emiliana Kamińskiego?
A jak pani myśli? No, oczywiście, że znakomicie. No, to był wielki artysta, wielki człowiek. Wspaniały, warszawiak do tego. No, wybitny reżyser i kolega taki, po prostu do rany przyłóż. Także wspominam go tutaj. I ja oczywiście mogę mówić tylko za siebie z wielką czułością.
A pamięta pan na przykład jakąś taką sytuację, która była pomiędzy wami? Być może coś się na przykład wydarzyło zabawnego, no bo my, dziennikarze, zawsze lubimy takie rzeczy, o których się nie mówi otwarcie, coś takiego, co na przykład wydarzyło się za kulisami.
Czego się nie mówi otwarcie, to ja miałem teraz powiedzieć do kamery. No oczywiście, że nie powiem. Emilian był bardzo kolorową postacią, naprawdę bardzo kolorową, bardzo barwną, więc tam się wydarzało mnóstwo rzeczy i mnóstwo anegdot, które się nie nadają do przytoczenia <laughs> przed telewizorem niestety.
No dobrze, rozumiem. To tu stawiamy kropkę. W takim razie chciałam zapytać o pana plany zawodowe teraz, no bo jak wiemy, też mieliśmy przyjemność rozmawiać na premierze pańskiej książki. Ten etap życia bardzo pana zmienił, choroba. Tak jak pan niejednokrotnie mówił, przewartościował pan wszystko. Jak jest teraz?
Dużo przewartościowałem. Teraz skończyłem premierę, no taki pokaz przedpremierowy czwartej już sztuki, której gram w Teatrze Kapitol. Przyjazne dusze. To było dosłownie wczoraj. Będę grał, znowu wznawiam SPA w reżyserii Emiliana Kamińskiego. Także dzieje się bardzo dużo, naprawdę dużo.
A jak pan w ogóle się czuje?
A jak wyglądam?
Bardzo dobrze, jak zawsze.
Czuję.
Czyli wszystko jest w porządku.
<laughs> Tak, wszystko jest w porządku, wszystko jest w porządku.
To w takim razie jakie plany na święta?
Święta w gronie rodzinnym spędzam. Właściwie żadnych planów takich długoterminowych nie mam. Także żyję z dnia na dzień. Tego mnie życie nauczyło, ale przyjemnie się żyje. A dzisiaj będzie wspaniały, upojny wieczór wspomnień o Emilianie.